Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Mariusz, czy wszystko już jest powoli dopinane do startu czwartej ligi? Przypomnę, początek sierpnia, gracie pierwszy mecz. No, od dawien dawna oczekiwano czwartej ligi, to się ziściło.
No, nie wiem, czy oczekiwana, nieoczekiwana, ale fakt, ta czwarta liga jest w Wieruszowie. No, staramy się pomału to już wszystko dopinać. No, za dwa tygodnie jest, startujemy pierwszy mecz ligowy. Jeszcze gdzieś tam ostatnie testy, ostatnie sprawdzenie i myślę, że do końca tygodnia maksymalnie już ta kadra będzie wykrystalizowana.
Macie swój obrany model prowadzenia klubu, czyli żadnych stranierii, żadnych wydawania pieniędzy, każdą złotówkę oglądacie dwukrotnie i słusznie macie swoich zawodników, którzy awansowali, którzy gdzieś tam przyjęli warunki pracy w tym klubie i, i teraz mają nagrodę gry w czwartej lidze. Startujecie tym, co macie, plus jakieś tam drobne roszady i zobaczymy, co się uda ugrać.
Tak, oczywiście, tak, tak do tego cały czas podchodzimy. Ja wierzę w tych chłopaków, ja wierzę w tych chłopaków. Wiem, że jeżeli dobrze tu przepracują, praca Dawida, trenera, plus ci chłopcy, którzy, którzy dojdą, myślę, że no, może, może nie zabrzmi to dobrze, ale, ale wierzę, że, że będzie dobrze.
To jest też taka niewiadoma. Ci chłopcy, którzy grali do tej pory w okręgówce, no oni musieli się trochę mentalnie przestawić, podejść inaczej do wykonywania swojej pracy. Pewnie obciążenia treningowe też są zwiększone przez Dawida Nowackiego. Czy to już zostało tak w odpowiedni rytm złapane przez piłkarzy?
No właśnie nie, bo wiadomo, jest okres wakacyjny, chłopcy są w rozjazdach. Dzisiaj kilku też jest na tych wakacjach, na pierwszym sparingu kilku było, więc no jeszcze, jeszcze nie jest to pewnie tak, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało, no ale, no ale no uczymy się tego wszystkiego, tak, więc dla nas to wszystko jest nowe i pomału się do tego przyzwyczajamy.
Bez względu na wyniki osiągane w tej czwartej lidze nie będzie jakiegoś przewrotu i nagle, nie wiem, ci chłopcy nie zostaną zastąpieni przez najemników sprowadzonych z zewnątrz?
Nie, na pewno nie. Na pewno nie, nie wiem, co by się musiało wydarzyć, no może powiem inaczej, dopóki ja tutaj będę, na pewno taka sytuacja się nie wydarzy, że gdzieś tam w zimie będziemy szukać i wymieniać pół drużyny, na pewno nie. E, gramy, mówię, powtórzę to jeszcze raz, wierzę w tych chłopców, myślę, że będzie dobrze.
Nie ma, już pytam dlatego, że pojawiają się różne głosy właśnie, że trzeba zespół wzmocnić, bo spadniecie i tak dalej. Ja myślę, że chyba nie, że, że trzeba faktycznie zagrać tym, co macie. Właśnie te kluby w takich małych aglomeracjach jak Wieruszów, jak Kępno, jak takie małe miasteczka, e, mające twardy kręgosłup, e, zaplecze swoich piłkarzy, one zawsze przetrwają każdy kryzys, a te, które mają najemników, niestety odlatują.
Tak, tak, tak. No mieliśmy przykład wcześniej, kiedy były te gorsze lata tu w Prośnie. Ci lepsi chłopcy odchodzili do, do wiadomo, do tych lepszych zespołów. W tej chwili to, co tu w okolicy, no prawie najlepsze, może, bo jeszcze kilku chłopaków byłoby do ściągnięcia, są u nas i z tego się cieszymy i walczymy.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.